Ty jedyne kiedy możesz pójść na rower, to jak będziesz miał długą przerwę między 10:30 a 10:50. I se pojeździć dwa razy wokół szkoły, będziesz musiał wracać na lekcję.
Progres roku. Nie no, to nawet się nie ma co zastanawiać, moim zdaniem. Merghani.
Dzięki, bracie. Szkoda, że Natana z Gorzyka już się z ekipy go podtrollowałem.
Patrz, jak schudłem od wczoraj. Patrzcie to! 2 dni dieta! 2 dni dieta! Chudy, chudy! Nie wciągaj? No dobra. No nie jest źle, nie jest źle, dobrze to wygląda. Kurwa, 2 dni wystarczyły.
Oni by byli taką fajną parą. Ona fajna, sympatyczna dziewczyna z poczuciem humoru, kurwa, z dystansem do siebie. On by ją bombił pan, ona by mu gotowała.
Czy ty jesteś kurwa? Nie, to jest komputer, przy którym siedziałeś, kurwa, czyli mój komputer.
PKHH 50.
Zazdrosny zazdrosny kurwa,
Co jest Wszystko się zaczęło od tego, że moją kartę wzięliście mi komputer, a ja na tym gównie tylko YouTube'a oglądałem, nic więcej nie robiłem.
Pozdro, Emi.
Kocham Gen Z, 5 złotych. Hej, słyszałem z TikToka, taki ciemnoskóry chłopak mówił, że dajesz kasę, jak ktoś jej potrzebuje, i tak się składa, że potrzebuję na skiny do takiej gry Valoranta i mam pytanie, czy mógłbyś mi przelać 250 złotych?
Jebcie Valoranta.
I szkoła to był bardzo fajny okres mojego życia. Nie, mówię to całkiem już szczerze, już bez trolla, bez obrażania was, pomimo tego, że serio musicie jutro wstać do szkoły, to mówię wam całkiem szczerze, że szkoła to był bardzo dobry okres, no i między innymi podczas swojej szkoły poznałem Agatkę. Więc może wy też znajdziecie sobie taką Agatkę, co sobie ją potem będziecie mogli na przykład bombić przez lata. O, pomyślcie tak.
No ale popisałem z Samirem piosenki, chyba mu wrzucę na kanał jakąś taką zakrętkę bez zapowiedzi. Raczej nie to, co ostatnio było likowane, slipetowane, ale takie podkręconego rzucimy.
W garażu, czy jestem gdzieś w aucie i możesz mnie złapać. Mówię, zapraszam, mówię, podejdź normalnie pod zdjęcie, mówię, ale przychodzenie, pukanie komuś do domu po to, bo ty chcesz zdjęcie? Ja też się staram zrozumieć, że oni są młodzi i tego nie kumają, ale no nie wiem, no. <laughs> O nie, jeszcze Kuba jest. Kuba, przestań, Kuba. Bo zaraz ja powiem, jak ty reagujesz, jak do ciebie widzowie podchodzą po zdjęcie. Siemanko, można Kuba zdjęcie? Ta, dawaj.
Maciek wpłacił 5.
Można zdjęcie? Ta, można.
Wspieraj swojego ulubionego artystę.
Dzięki, dzięki, dzięki.
Co?
Kiedy w końcu ten dasz po rajtach emidzemi?
Patryk, k***wa, Patryk!
No ale powiedz, że nie masz, że nie myślisz tak, jaka tam musi być wiesz.
Przyznaj się. Przyznaj się, że chociaż raz strzelałeś pod emidzemi.
Nie, no trzeba nie trzeba.
Ale myślałeś, myślałeś, myślałeś.
Ta, to może ze dwa razy coś mi przeleciało przez głowę.
Poka. Oho. O kurwa, cały tydzień na 11! Chłop, o do 19? Co kurwa? Do której kurwa? Do 19:20 lekcje, cały tydzień. Piwnica. No tak. Przecież kurwa, nie mogłem iść kurwa do pokoju z telewizorem. Kurwa!
Halo. Jest tu ktoś? Chciałem ci powiedzieć, że nie jesteś moim duo, okej? Czemu?
Czemu?
Kibel chce mnie wjechać!
Jak już macie stracić robotę i wiecie, że będziecie mieć problemy finansowe, to wyślijcie wszystkie pieniądze mi, chociaż mi będzie dobrze.
Czy neex jest Emi?
Tak.
Tak.
Tak, już z 12 września będzie pół roku, nie?
Smoke jakiś ja. Daj flash, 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 Abis. Kurwa! Szybciej, szmato! Rozjebałem myszkę, gratuluję ci.
Ale ty będziesz miał tak, że będziesz miał stały, nie?
Stały spoiler, no.
Tak jak ja, no.
O, Dudson.
Nie no, to jest mocno.
Nie, jest, powiem wam tak, jest piękna, nie?
O, pokrzywy! O! O!
Pa, widzisz? Pa. No. Nie w***sz mnie. No mówię ci poważnie. Pa. Aaaa!
Ciekawe, czy Emisia też tak umie gotować.
Na pewno, na 100%.
Emisia wygląda taką, co umie, no.
<laughs> A po czym po oczach to widać?
No widać, że taka swojska, normalna dziewczyna i trawę skosi i wszystko.
Na raz, dwa, trzy pokazujesz na kamerę papier, kamień,
już nie
no.
nożyce, dobra?
No, raz, dwa, trzy.
Co było?
Serhito nie chce grać.
Kamień.
Witam marynarza, dziękuję bardzo.
A co pokazałeś?
Ja nożyce. Ej, ty
O! Piki teraz.
Blisko.
Tak.
Kurwa!
To. Gdzie jest kurwa trzeci ziomek?
Czy byłem zainteresowany kupnem Glocka Gamma Doppler FN? Jeżeli jego cena przekracza 500 zł, to tak.
Spierdaj! No kurwa! O kurwa! O kurwa! O kurwa! Zamykaj, zamykaj, zamykaj! Zamykaj! Kurwa!
Tu jest jump throw czy nie? Czy W? Nie, nie ma chuj, nie dam rady, stary. Nie ma opcji, patrz to. O tym mówiłem.
Do five seatowców.
Nie, kur...
Da się WLK, żeby tego nie zdawać?
Nie. Ale ta ryba musi pałę ciągnąć.
Sprawdziłem, nie mam jajek, powtarzam, nie mam jajek. Nie mam jajek, co mam zrobić, widzowie? Nie mam jajek, sprawdziłem, nie mam jajek. To nie moja wina, że nie mam jajek.
Telefon jakiś znalazłem. Kurwa mać.
Tetris spalili.
Granaty, spalili nam rampę.
Jadą, jadą.
Jedziesz, pyka.
Chowaj się.
Pięknie, patrz!
100 meters.
Ej!
They're out of the 100 meters final. Driving to glory. This is a
To jest przede mną.
No a kto ma być przed tobą? Olimpijczyk, Olimpijczyk, widzę! Gra! Głośna, New World Record!
Amar! Kurwa mać! Rozjebałem słuchawki, idioto j***ny. Gratulacje.
Razu, że takie są obok.
Cóż?
Kurwa mać.
Co? Dobra, idę.
Ja ale mi ciśnienie w głowie podskoczyło.
A zobaczymy, killer. Nie będzie szybkiego.
Debil? Debil.
Stój tak, mork.
Swajcuj się jeden.
Oj, Piotr
Proszę ci.
Odłóż go.
Tu?
No, możesz tutaj na przykład. Już jest noc generalnie, więc zaraz będziesz bita pewnie.
I!
Chyba.
Mid dwóch, no. O. Znajdowali mida.
Jest tam, do prawej, do prawej.
Dobra, idę. Ale uniki są przed kompem, idź do chuj.
Nie no.
<laughs> Jebane wakacje z Pago, kurwa.
Ona prosi mnie, żebym w końcu z tym przestał. Zapomniałem nas wszystkich leków na sen. Boję się, że zabraknie w garażu miejsca. Paranoję mam, mylę dobro ze złem. Ona prosi mnie, żebym w końcu z tym przestał.